No, trzeba śpiewać. Interpretacja piosenki.
Damian, nie śpiewaj, bo spieprzysz znowu nagranie całe.
Jak orka jakaś.
Who the fuck is shooting? Czemu strzelasz?
Hej, amunicja mi się skończyła, no! Ale syf.
Mi też!
Ale to jest duża mapa strasznie. Można młotek mieć? Nie.
No, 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 no.
Chodź, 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 chodź.
Dobra, idę za stery.
O!
Co jest? Drzwi mnie zaatakowały.
No mówiliśmy o tym przed chwilą.
No one atakują. Uważaj, one agresywne drzwi bardzo.
Ja pierdzielę.
No kurwa.
Strach się bać drzwi.
To nie są żarty.
No jest amunicja, ale broni nie widzę.
Żarty nie na żarty.
Boże, no! Co za durne drzwi. No!
Ja płynę do góry lodowej. Hop. Hopla.
Kuźwa, ale znaleźć tu jakiegoś konkretnego gnata to...
Gówno, nie da się płynąć do góry lodowej, ale syf. Weź ktoś rzuci koło ratunkowe.
A gdzie jesteś?
<laughs> No, o, wchodzę już.
Po linach możesz normalnie wejść.
Gdzie jesteś?
Wszedłem.
Dobra. Niewinni proszeni są o stawienie się w kajucie.
Gdańskiej? Gdzie to jest?
Tak, dokładnie.
No, tylko gdzie ona jest?
Łącznie. Na początku statku.
Tak. Niewinni proszeni o stawienie się w kajucie w celu eksterminacji.
Tak, ty jesteś obok kajuty.
<laughs>
No właśnie dlatego on chce tam granata pewnie wrzucić.
O, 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 o. Czekaj, czekaj, bo jest bez broni. Może to znaczy, że...
On tego daje, za chwilę wyciągnie Huge'a i nas to sprętnie ubi.
Właśnie, zaraz. O, już na Uzi się. Dobra, mamy go na łóżce jak coś.
A?
A gdzie jest ta kajuta?
No nie, no. Celują do mnie z dwóch gnatów, ale jak ja już wezmę pistolet, to jestem zdrajcą.
Nie! Jak strzelisz, to <laughs> będziesz.
Dobra, a gdzie jest kajuta?
<laughs>
Tu.
Czekajcie na mnie.
Jak strzelisz, będziesz nim.
Gdzie jest?
Jednego zdążysz zabić.
No gdzie jest ta kajuta?
No Boże, nie wiem. Sektor G6.
Zdrajca nie może do nas trafić.
Sektor G6.
Ta, wśród was jest zdrajca, by the way.
Jesteśmy bezpieczni.
Właśnie, kurwa, wiedziałem!
<laughs>
A miałem to zrobić pierwszy,
<laughs>
Headshot.
ja pierdolę.
Mówiłem, poczekajcie na mnie, kurde, bo ja nie wiem, gdzie wy byliście.
Aj, aj, aj. Miałem pierwszy strzelić.
No w kajucie kapitańskiej.
Tak mnie korciło strasznie, żeby cię zabić.
A ja nawet sobie, wiesz, zrobiłem w ogóle przybliżenie.
Tak?
<laughs> Twój łeb na cały ekran.
A dlatego od razu zdechłem tak instant.
No tak, stary, oczko.
A to kto był zdrajcą?
No
Ja.
Danzo.
Klaus.
Notice this vessel has triple screws. Keep clear of blades. Wow. Nie ma screws, ty. Nie ma śrub. O, idziemy. O, jeszcze!
Dobra.
Czaj, że jest mostek poza mostkiem?
Co?
No jest kolejny mostek, tylko że nie można sterować nim.
Dun, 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 dun.
Full ahead.
Ty, jak stąd wyjść?
What the fuck? Who's that?
No, już cię widzę.
Full ahead. Who? Szukam DiCaprio chętnych na Rose.
A jesteś Rose?
Rose też była kim? Była jaka? Była niewinna.
Gejem?
<laughs> Gmail. Rose była Gmailem. Nie, co to? Kurwa, moje miejsce egzekucji ostatnie.
God damn it.
O!
Miejsce egzekucji.
No bo mnie egzekucję zrobił.
Stracenia. Miejsce stracenia.
O, coś do mnie lata. Co to było? Kto strzelał?
Celine Dion.
To był Remlu.
A. A to Celine Dion była. A, ktoś strzelał. Kurwa.
Ej, what the fuck? O, wow, w końcu się oswobodziłem.
Ktoś strzelał. Mało życia masz, gościu, jesteś podejrzany.
A!
O, jednak byłeś niewinny.
Ty gnoju.
No bo mało życia miałeś.
No bo w wodzie pływałem.
Dobra, potwierdziłem, że jesteś niewinny.
Remlu jest zdrajcą, zabijcie go szybko.
Nie jestem, nie jestem, nie jestem.
Zabijcie go szybko.
Nie jestem.
Eksterminacja!
Nie jestem.
Jezu drogi.
Wtedy był dans. Ty nic w ogóle nawet nie mówisz, nie kłócisz się.
Dobra, jak się mówi, żeby wam udowodnić, może tu ktoś przyjść mnie zabić. Dawać. To na solo.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Twój drugi mostek, który widziałeś.
Ja nawet nie wiem, gdzie to jest.
Tam jesteś na drugim mostku? Dobrze.
Guys, where are you?
To nie jest podpucha czasem?
O!
Kurwa, duży ten Titanic. Nie ma tu rowerów?
Strasznie dużo ten.
Rowerów na Titanicu?
Wodne może są, ale...
O.
Chodź popedałować.
Herfin widzę, że się zbroi.
Kurwa, jestem na pierwszym mostku teraz, pizdu. O, fiu.
Poszedł fajerwerek.
Copy that.
Wy jesteście w ogóle... Jeden jest na lewej stronie tego, drugi jest na środku, a trzeci na prawej.
No. No ja jestem całkiem na maksa od Herfina oddalony. Jak mówi, że jest na tym mostku drugim, no to ja wiem gdzie jest.
Dun, da, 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 da.
A, a, a.
Zdychaj!
You bitch!
Wszystko kurwa jasne.
No skurczybyk! Ale to jest taktyka Herfina.
Na kominie, ale cwaniak, nie?
No to ja, że tego nie zapamiętałem, że on zawsze tak podpuszczał, kurde. On nie zabił mnie, jak ja zabiłem ciebie, bo ja mówiłem, że jestem niewinny.
No właśnie, no właśnie.
No bo byłem niewinny, a jeszcze chciałem powiedzieć na obronę Danza, że i przygwoździć Herfina, że zdrajcą nie można być dwa razy pod rząd. I gówno.
A poza tym zacząłeś do mnie pierwszy strzelać, no nie?
Można.
To.
No Reblu!
A bo ja nie wiedziałem, że to ty.
Jak mnie tylko zobaczył, zaczął do mnie łatać.
Ja myślałem...
To ja mu po prostu oddałem.
A, w sumie racja. No.
Ła!
A już nie wiem, czy...
No, no widzisz.
<laughs> Już w sumie nie wiem, czego to zrobiłem. <laughs> Nie wiem, może to alkohol, napięcie, jakiś stres. Wiem, że i tak Titanic zatonie, więc...
On już zatonął. No prawie.
Jak to?
No
Nie,
Znaczy nie, bo tam
jedna część statku jest pod
no przecież...
część jest już...
wodą.
Górę widać, ale górę lodową widać, nie.
Ale jedna część statku jest już ten.
Pod wodą.
Rob Burp. Patrzy się na mnie. Zabiję go łomem, bo się go boję.
No da! O Boże.
Uzasadnione było. <laughs>
A, to
Zaczął do mnie strzelać, a ja mu dup headshot.